Witajcie serdecznie. Loguję się na swoją stronę i chcę tutaj pokazać Wam takie podsumowanie krótkie, szczególnie dla osób, które zarejestrowały się tutaj u mnie i kilku osób nie znam, nie mam z Wami kontaktu. Ja wyślę Wam ten filmik na e-maila i zobaczcie, tutaj jestem zupełnie niedługo. Zaprosiłem kilka osób. Zarobiłem już 694 dolary. I teraz dla osób, które chcą się zarejestrować, to w opisie pod tym filmikiem będzie link referencyjny z końcówką sponsor, ponieważ wszyscy rejestrujemy się z tego samego linka, bo jest to jedna globalna matryca. Oczywiście później ja wszystko mówię, jeżeli wykupujecie później matrycę za $40, to klikacie sobie tutaj na BS Mini, ale to zgodnie z instrukcją, ja to po prostu wyjaśniam. Zobaczcie, ta pierwsza matryca za $10, ona, jeżeli ktoś nawet, mówię, nie byłby bardzo aktywny, to ta matryca, ona, gdy jest pod nami 6 osób, ona się po prostu stopniowo zamyka sama i wtedy wchodzimy sobie na ten poziom BS Mini. I tutaj zanim, wiecie, pokażę te swoje matryce, to właśnie tutaj do Renaty pójdzie ten filmik, do Jacka, do Ani, do drugiej Ani. Nie wiem, kim jesteście, prawda? Marka znam, Krzysia znam, Zygmunta nie znam. Tak. Pójdzie ten filmik do Was, ponieważ ja wiem, że oglądacie te filmiki na moim kanale na YouTube, prawda? Ale zobaczcie, kliknąłem sobie tutaj to BS Mini, tak? I klikam tutaj na tę matrycę i teraz zobaczcie, no, jeszcze raz pokażę, mówię, tu jak kliknę na tego Lifestylera, to się pokaże moje biuro główne i Wojti to jest wejście, tak, do biura głównego i zobaczcie, tutaj jak Wam się uskłada $50, to pokażę po prostu, jak przejść do następnego etapu.
I pamiętajcie, jeżeli już wszystko zrobimy to, co mamy zrobić, reinwestujemy, to wypłata minimalna jest tutaj $1 i nie ma żadnej prowizji. Wypłacamy sobie na adres USDT na bazie TRC20, tak jak wpłacaliśmy, tak wypłacamy. Ale jeżeli macie wykupioną, zobaczcie, matrycę za $40, a tutaj już macie po prostu 50, to jeszcze sobie tego nie wypłacamy. Możecie to wypłacić, prawda? Ale zobaczcie, klikamy sobie tu BS Mini, tu klikamy sobie matrycę i teraz, gdy Wam się uskłada $50, to tutaj klikamy sobie i klikamy tą matrycę 51. 51 klikamy i będzie tam pisało u Was, aby sobie kupić tą pierwszą pozycję. To kupujemy właśnie z tego balansu tutaj, po prostu z tego balansu tam, który mamy. I pamiętajcie, tu jak dwie osoby nam wskoczą, nasze, albo nawet zobaczcie ktoś z góry, bo tak jak na przykład tutaj u mnie jest Ewa, która jest nade mną, a ona, widzicie, u mnie jest w tej matrycy, jest pode mną, prawda? Mówię, bo tu jeszcze są klony, to ja o tych klonach tu nie chcę mówić, ale zobaczcie, to mamy te poziomy, gdy nam się kolejne $50 uskłada, to kupujemy 52, prawda? Widzicie, ja mam to wykupione. Następnie $100 to jest 101. Widzicie, mam to wykupione, prawda? Potem 102, zawsze pamiętajcie, który macie poziom, prawda? 102 mam wykupione. I teraz mini 200, nie wiem, czy mam wykupione, zobaczymy. Zobaczcie, mam wykupione mini 200, prawda? To jest, mówię, ciekawe. Ale każdy o tym musi tu pamiętać, czyli tych poziomów ile mamy? 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 poziomów, tak? Ja mówię, oczywiście tych wyższych poziomów nie mam wykupionych, ale wyobraźcie sobie, gdy się te poziomy nam zamykają, bo mówię, Potem mamy ogromną, przeogromną po prostu możliwość zarabiania pieniędzy, ale mówię, jak tutaj zarabiamy, to ja nakręcę osobny filmik właśnie dla Was. I teraz to, co chcę tu jeszcze powiedzieć, to zobaczcie, jeżeli po prostu nie jesteście na naszej polskiej grupie na Telegramie, to ta grupa tutaj, gdzieś ją tutaj zlokalizuję, widzicie, Lifestyler Together, to jest ta grupa o tutaj. Lifestyler, to jest nasza polska grupa, prawda? Jest nas tutaj 199 osób, jesteśmy aktywni, pomagamy sobie po prostu. Jest wspaniała atmosfera. Widzicie, tu są Zoomy w języku polskim w poniedziałki, w środy i w czwartki. Także o godzinie 19:00 czasu polskiego. Nie wiem, bo teraz chyba była zmiana czasu w Polsce, to mówię dokładnie, tu na grupie się dowiecie, prawda? Także ten filmik jest dla Was. Mówię, będzie tam link do darmowej rejestracji z końcówką sponsor. Gdyby ktoś z kanału oglądał i nie był jeszcze zarejestrowany. I również pod filmikiem będzie kontakt e-mailowy do mnie. Jeżeli nie macie mojego kontaktu na Facebooku, to będzie poprzez e-maila, możecie pisać po prostu do mnie, pytać się, a po to, abym mógł wam pokazywać, prawda, i co robić. Mówię, jakiekolwiek pytania, pytajcie i pamiętajcie, ten filmik będzie wysłany właśnie do was tutaj poprzez e-maila, bo nie znam wielu z was, nie wiem po prostu, a chciałbym wam pomóc. I zobaczcie, jest niesamowita tutaj atmosfera, prawda? Tu są, wiecie, nagrane filmiki z Piotrkiem, który jest naszym tutaj nadsponsorem, który właśnie tutaj wprowadził ten system rejestracji. To jest kanał, prawda? Tutaj zobaczcie, pieniądze, wolność i niezależność. Ten filmik tutaj sobie zróbcie, proszę, subskrypcję. Tak, tu jest, zobaczymy, jakie tutaj są filmiki. Zróbcie sobie subskrypcję. Tutaj Tutaj nie ma akurat żadnych filmików, tak? To znaczy, że po prostu ten filmik, mówię, idzie do Was specjalnie, prawda? Bo zobaczcie, te materiały przekazujemy osobom naszym, prawda, które są zarejestrowane i opłacone, czyli mówię, nie podajemy informacji, jak to się mówi, komukolwiek, bo wiecie, po to jest sponsor, aby pomagał swoim ludziom, prawda? Ok, także bądźmy w kontakcie. W opisie pod filmikiem będzie link z końcówką sponsor i będzie mój e-mail do kontaktu. I również podam mój Telegram. Możecie na Telegramie do mnie pisać. Zapraszam.